Zaczęliśmy wyprawę o dziesiątej trzydzieści. Nie było ani wiatru silnego, a temperatura była minus pięć stopni, tak mniej więcej.
A jakieś prognozy sprawdzaliście?
Także tak, sprawdzaliśmy, że mrozy miały się zacząć dopiero od niedzieli.
Aczkolwiek wie pani, że Babia jest górą pełną niespodzianek. Tam załamania pogody przychodzą szybko.
Tak, liczyłam się z tym, bo miałam takie doświadczenie.
Dobry wieczór. Chciałam zapytać przede wszystkim, jak się pani czuje?
No tak, jestem w dobrych rękach, pod dobrą opieką.
Co pani lekarz powiedział?
Tak, może to szczęście, że przeżyłam.
To chyba wtedy pani poczuła trochę lęku.
Raczej wdzięczność. <laughs> Raczej wdzięczność dla, dla osób, które mnie uratowali.
Pani Janka od lat jeździ na rowerze. Była na wielu wyprawach górskich. Ma doskonałą kondycję fizyczną. Kolega trzy lata temu namówił ją na morsowanie w wodzie. Raz w roku Bialski Klub Morsa zdobywa zimą szczyt w krótkich spodenkach, bez koszul. W tym roku z powodu pandemii klub nie organizował wyprawy. Pani Janka zdecydowała, że zdobędą Babią Górę z trójką znajomych z klubu. To jej ostatnie zdjęcie z tego dnia.
A jak długo chodziliście pod górę?
Wydaje mi się, że dwie i pół godziny. Dwie od nas osób tak mniej więcej w połowie drogi powiedziało, że już jest im zimno i po prostu się ubrało i zawróciło.
A pani z partnerem, tak?
Kolegą tak,
Szli państwo dalej do góry, tak?
bo się czuliśmy dobrze i, czuli, i szliśmy dalej.
Jaka była pogoda, jak zdecydowaliście się dalej iść?
Było już wietrznie i było już mroźnie, natomiast my nie odczuwaliśmy wychłodzenia czy czegoś takiego, że nie damy rady. Czuliśmy się na siłach. Pod samym szczytem już praktycznie byliśmy, no i tu, tu nam się pomyliły drogi. Szlak był trochę przez ten wiatr rozmyty i w pewnym momencie zauważyliśmy, że my zamiast wchodzić, schodzimy. Widoczność nie była najlepsza, bo był wiatr i taka zamieć się pojawiła.
I jeszcze pani nie odczuwała chłodu?
Podstawowy komfort już straciłam, bo to się odczuwa. Czułam, że jest już gorzej, ale nie czułam się tak jak z wody w czasie morsowania. Mówię, nie, ja już dziękuję, już wychodzę. Kolega powiedział, Janka, są trudne warunki, już schodzimy. Zgodziłam się z nim, powiedziałam, no to już jak schodzimy, to się ubieram. W pierwszej chwili chciałam podgrzewacz po prostu przełamać. Niestety tego podgrzewacza nie mogłam znaleźć. To trwało tam pół, pół minuty, minutę. Stwierdziłam, że bez sensu szukać, trzeba się ubierać. No i tu następna niespodzianka, po prostu ubranie było takie zamarznięte, że jak zaczęłam je nakładać na siebie, to ciężko byłoby mi je rozłożyć na sobie.
Pan mijał naszą bohaterkę, widział pan ją?
Tak, widziałem i muszę powiedzieć, że ciągle zastanawiam się, czy powinienem był zrobić coś więcej oprócz telefonu do Topru, który później wykonałem, dlatego że ja na początku nie zrozumiałem, co się dzieje. No, pierwszy raz w życiu widziałem kobietę, która wpada w hipotermię i byłem przekonany, że ona po prostu jest zmarznięta i gwałtownie zaczyna się ubierać. To był widok, teraz go tak interpretuję, oczywiście mając, mając wiedzę ex post, dramatyczny, to znaczy no, na moich oczach ym, kobieta zamarzała po prostu na, na skutek nieodpowiedniego przygotowania do tego, do tego wyjścia.
Kiedy pani Janka usiłowała włożyć na siebie wełnianą bieliznę, koszulkę i leginsy, jej kolega włożył kurtkę. Ratownicy sądzą, że morsujący turyści przeoczyli krytyczny moment wychłodzenia, a przy tych warunkach pogodowych hipotermia i odmrożenia postępowały błyskawicznie.
Kolega ubrał kurtkę i spodnie, ale nie namawiał pani, żeby pani się jednak ubrała.
Tak, no po prostu ufał mi, bo wie, że jestem roztropna i wiem, co robię i, i, i po prostu zaufał mi.
A kolega był pierwszy raz podczas y, śnieżnego morsowania.
Tak, tak. Kolega był pierwszy raz. Ja tu podjęłam decyzję, żebyśmy schodzili. Czułam, że zaczyna mi się robić zimno i chciałam jak najszybciej się znaleźć w bezpieczniejszym y, miejscu i po prostu nie stać, bo jak człowiek jest w ruchu, to też się ogrzewa.